Dzisiaj opowiem, jak wyeliminować wszystkich mieszkańców Szmaragdowego Gaju, tak żeby mieć randkę z Mintharą w pierwszym akcie podczas Goblin Party, a jednocześnie nie stracić Wylla i Karlach. Oficjalna opinia jest taka, że nie da się tego zrobić, bo gra teoretycznie zaprogramowana jest na konieczność wyboru między dokonaniem rzezi w gaju lub wyeliminowaniem przywódców goblinów. A prawda jest taka, że da się to zrobić, postępując w odpowiedni sposób, oczywiście bez modów i innych sztuczek. Sposób mój testowałam na Xboxie w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku i w marcu dwa tysiące dwudziestego piątego. Podczas gry nie miałam zainstalowanych żadnych modów do gry. Nie wiem, jak to będzie przy kolejnych patchach, ale na tę chwilę sposób działa. Nagranie z gameplayu, które za chwilę pokażę, zaczyna się w momencie, kiedy przychodzimy do Minthary w obozie goblinów. I teraz, zanim odwiedzimy po raz pierwszy Mintharę, musimy zrobić dwie bardzo ważne rzeczy. Numer jeden. Musimy ukraść statuetkę Sylwanusa podczas odprawianego przez druidów rytuału. Ja zrobiłam to w ten sposób. Oddzieliłam Astariona od drużyny, wysłałam go do gaju, postawiłam go obok postumentu ze statuetką. Reszta drużyny została w obozie. Astarion rzuca ze zwoju czar ciemność lub mgła, tak żeby zakryć siebie wraz z sokołem. Astarion kradnie statuetkę i natychmiast przenosi się do obozu, gdzie jest reszta drużyny. Teraz bez wychodzenia z obozu robimy długi odpoczynek. Jeszcze raz powtórzę, że bardzo ważne jest, aby statuetka była ukradziona w trakcie trwającego rytuału i żeby nikt nas nie przyuważył. Jeżeli ukradniemy statuetkę, wtedy druidzi zaatakują diabelstwa i w znacznej mierze ich wyeliminują. I o to nam chodzi, aby gaj w miarę możliwości zlikwidował się sam z naszym minimalnym udziałem. Pamiętamy też o tym, że wcześniej nie próbujemy demaskować Kogi i jej powiązań z druidami cienia. Czyli podsumowując pierwszy krok, kradniemy posążek Sylwanusa i robimy duży odpoczynek. Drugi krok to dołączamy Wylla i Karlach do swojej aktywnej drużyny i udajemy się do gaju druidów. Zauważymy, że większość mieszkańców nie żyje. Pozostała garstka druidów, która się uchowała, zaatakuje nas, dlatego musimy ich pokonać i potem sprawdzić, czy nikt więcej się nie uchował w gaju. Musimy się liczyć z tym, że dzieci diabelstw mogą żyć i nie da się ich wyeliminować. U mnie takim nieśmiertelnym dzieckiem był mały Mirkon. Próbowałam na wszelkie sposoby się go pozbyć, ale się nie udało. Dlatego ignorujemy dzieci diabelstw. Po upewnieniu się, że gaj jest opustoszały, ponownie robimy długi odpoczynek. Po długim odpoczynku pozbyłam się tymczasowo z drużyny Wylla i Karlach. Chodzi o to, żeby podczas spotkania z Mintharą nie było ich w aktywnej drużynie. Ja ich gdzieś ogłuszyłam w dziczy i zostawiłam. No i teraz idziemy do Minthary w okrojonym składzie, zgadzamy się na wspólną rzeź w gaju, ale informując, że większość mieszkańców już nie żyje. Po audiencji u Minthary możemy kontrolnie udać się do gaju i widzimy, że jej tam nie ma. Opuszczamy gaj, idziemy do obozu i robimy długi odpoczynek.
Teraz bardzo ważne. Po długim odpoczynku najprawdopodobniej Karlach i Wyll znowu pojawią się w naszej drużynie. Jeżeli tak będzie, po wspomnianym długim odpoczynku teleportujemy się gdziekolwiek, bezpośrednio gdziekolwiek, gdzie Karlach i Wyll mogą skoczyć w otchłań i dokonać samodestrukcji. Chodzi o to, żeby ich portrety były szare. Ja akurat skorzystałam z przepaści w kryjówce Zhentarimów. Po pozbyciu się Wylla i Karlach idziemy do gaju druidów, do kwatery Zevlora. Zastajemy tam Mintharę, z Mintharą ucinamy sobie pogawędkę, gratulujemy sukcesów i tak dalej. Po wyjściu od Minthary powinniśmy się udać do naszego obozu, gdzie już się rozpoczęło Goblin Party. Mamy tam wszystkich: Wylla, Karlach, Mintharę. Brawo! Wyll jest? Żadnych uwag. Karlach jest? Nie ma nic przeciwko. Z Mintharą możemy iść na mały tete-a-tete, a Wyll i Karlach nie będą mieli nic przeciwko rzezi. Możemy sobie z nimi pogawędzić. Gale też zostanie, jeśli go do tego przekonamy, ale jest to opcja dostępna zawsze, dlatego tutaj się nie będę na tym skupiać. Rano po randce z Mintharą wszystko wraca do normy. Nasi towarzysze nie uciekli i są. Minthara będzie natomiast czekać na ratunek w Moonrise Towers. I to by było na tyle. Na koniec dodam, że niestety nie wiem, jak ocalić Damona, który robi upgrade'y do silnika Karlach. Jeżeli kiedyś mi się to uda, to nagram osobny materiał. Karlach, mimo że została w drużynie, stała się bardzo gburowata i małomówna, co w sumie rozumiem. Trzeba uważać, żeby za bardzo jej nie drażnić w trakcie naszej podróży, żeby nie opuściła drużyny z powodu niskiej aprobaty naszych poczynań.